Cześć, jesteśmy na planie reklamy biura księgowego Meritoros. Jest to część kampanii, którą realizowaliśmy dla firmy Meritoros razem z Konradem Niedzielą. Konrad tworzył filmy promocyjne dla marki, ja tworzę film rekrutacyjny. Oczywiście bardzo się cieszę, że mogliśmy stworzyć tak zaawansowane projekty dla marki Meritoros pod okiem naszego promotora Miłosza Kozioła, który bardzo mocno nas w tym wszystkim wspiera, bardzo nam pomagał przy kwestii produkcyjnej. Ten proces był bardzo szeroki i dosyć zaawansowany. Jak na razie wszystko się udaje, przed nami jeszcze kilka rzeczy do zrobienia dzisiaj i mam nadzieję, że wszystko będzie super. Dzisiaj mamy drugi dzień zdjęciowy, znajdujemy się na korcie tenisowym, gdzie będziemy robić ujęcie. Kolejną naszą lokacją dzisiaj będzie klub bilardowy Diament, tam będziemy nagrywać darta i ostatnią naszą lokacją na dzisiaj będzie mieszkanie. Dzisiejszy dzień jest wymagający pod względem logistyki, mamy trzy lokacje, musimy się dosyć szybko przemieścić. Działamy z naszą ekipą tak naprawdę ze studiów, więc to też jest fajne doświadczenie nie tylko jakby dla mnie, ale dla tych wszystkich ludzi, którzy pracują z nami. Współpracują na tym planie ze mną moi koledzy i koleżanki ze studiów z W S E. I też również tacy, którzy tą uczelnię skończyli, ale dalej kontynuują pracę w branży, więc to też jest super widzieć takie twarze i współpracować cały czas z tymi ludźmi. I co, Konrad, jesteś zadowolony?
Bardzo jestem zadowolony. Jesteśmy po pierwszym dniu y, zdjęć y, i uważamy, że wszystko wyszło super, jak na ten moment.